Cześć, witajcie w takiej nowej pseudoserii na moim kanale, a będzie to nowa gra Telltale Games, Games of Thrones, Ice from Iron, odwrotnie, <laughs> Iron from Ice. Jest to nowa gra twórców właśnie The Walking Dead, takiej komiksówki, wiecie, tej przygodówki, klikanówki, nie wiem, jak to powiecie, jak to sobie wytłumaczycie, znaczy się. No i dobra, no niestety gra jest po angielsku, spolszczenia jeszcze nie ma, więc musimy jakoś dać sobie rady z tym. Także dobra, no wszystko to już postawiałem, wszystkie detale na full, wszystko na full, także jedziemy z koksem. Oczywiście, czekajcie, bo zacząłem sobie, zobaczyłem, jak to wszystko śmiga. Jest ok, także weźmy sobie nowy save i zacznijmy epizod pierwszy. Oczywiście jest na razie dostępny tylko epizod pierwszy, ale w miarę gdy się pojawią się następne, to zaczniemy w nie grać. Postaram się w miarę możliwości tłumaczyć jakieś tam ważniejsze kwestie, bo przecież wszystkich chyba raczej nie dam rady. No i od razu mówię, jeśli nie czujecie się z tym, żeby oglądać tę serię po angielsku, to możecie od razu to wyłączyć. Bądź co bądź, chciałem w to pograć, więc pomyślałem, że może też nagram. Także zaczynamy. Zaczynamy epizod pierwszy. Pewnie jakiś intro nas od razu przywita, które w sumie pominąłem od razu. Dobra, czyli tu jest napisana informacja, że gra zapamiętuje wybory, jakie podejmujemy i później tam niby tworzy jakąś tam opowieść według tego, co tam postąpiliśmy. I od tysięcy lat dom Forresterów był lojalnym tam Bannermanem, nie wiem, co to dokładnie znaczy, do domu Starków, czyli no byli lojalni do Starków. Mieszkali w jakimś tam wilczym lesie, zbierali rzadkie jakieś żelazne drzewo, cokolwiek by to nie znaczyło. Teraz, kiedy północ jest tam rozerwana na strzępy, to oni tam radzą sobie jakoś tam. No bla bla bla, dobra, możecie zatrzymać, przetłumaczyć sobie, bo nie zdążę niestety tego w mig przetłumaczyć, gdyż nie jestem jakimś zaawansowanym lingwistą, jakieś tam pojęcie mam, ale cóż. To drzewo chyba to jest właśnie godło tych, znaczy godło, herb tych Ironwoodów, bo tak tymi przecież gramy, o ile dobrze pamiętam,
The great Jaime Lannister, Kingslayer, Oathbreaker, brought to his knees by the men of the North.
ale mogę zjebać. No to się oczywiście przechwalają, że Jaime Lannister został uwięziony przez człowieków na północy.
And set free by women. <laughs> You'd think he'd done it himself the way he tells it. Lord Forrester's sword won't clean itself, you know.
No dobra, czyli tutaj kierujemy giermkiem lorda właśnie tego, co tu był przed chwilą, zapomniałem, jak się nazywa. I pierwszą czynnością, którą musimy zrobić, to wyczyścić jego miecz.
Make sure it's spotless this time. Lord Forrester won't be happy with blood and brains all.
W krwi oczywiście. Dobra, wyczyściliśmy jednym pociągnięciem z miecza, jednym pociągnięciem szmatki wyczyściliśmy miecz i trochę to było
Now that is a proper sword.
I'll have one like it myself someday.
dość dziwne.
You? You'll never have a sword like that.
Przecież krew się rozmazuje, co nie? Jest lepka i tak dalej.
<laughs> I say that as a friend. And if we're being honest, you are just a squire.
Dobra, wiemy już, że jesteśmy giermkami. Pomilczmy trochę, udajmy urażonych.
I had Hand in it, you know.
Łe, tam myślałem, że nas przeprosi. A zapomniałem, że to jest...
Hand in what? Capturing him.
He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood.
że jest zawsze, kurde.
He was so drunk he barely made it out of his tent.
To jest przecież gra.
Next they'll tell us he caught Tyrion too.
So what really happened?
So what really happened?
Someone caught him, I suppose. <laughs> Ask any man here and they'll say it was them.
You captured the Kingslayer.
Aye. Well, I had a hand in it.
Aye. A hand round his ankle as 10 others took him down.
No tu się przechwalają, kto kurde złapał królobójcę, czyli Jaime'ego Lannistera.
See? What did I tell you?
I brought him to his knees.
Lord Forrester.
O, idzie nasz kurde władca, Lord Forrester, właśnie.
Not before he dragged you halfway across the battlefield on your face.
You're questioning Norren's honor.
No i zacznie się burda.
I'm questioning Norren's story, which grows more far-fetched every time he tells it.
No, zarzucają sobie zmyślone historie.
Pick your liege lord some wine. Go on.
Dobra, jako że jestem gierkiem, to podziękuję mojemu, nie wiem, to jest jakiś brat czy cokolwiek.
Right, thanks.
Thank you, Gared. I'll do it.
O, nazywam się Gareth, dobrze wiedzieć, nie wiem, pominąłem chyba wcześniej to imię.
Norren's family has faithfully served House Forrester for centuries.
Norren's Family, aha, i teraz mówi, że kurde, ten Noren, który powtarzał o tej historii, że jest związany z rodziną Forresterów, czyli nami samymi, raczej naszą jakby rodziną, którą gramy.
His honor is beyond reproach. House Tully is forever in his debt. They've never seen a field ploughed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norren across the battlefield.
No, tu coś śmieszkowatego <laughs> powiedzieli, ale nie zdążyłem tego przeczytać. No, mniejsza z tym.
Fetch your cup. Tonight we celebrate.
O, czyli dzisiaj świętujemy, ale co? Ucieczkę Jaime'ego? Przecież to się dzieje w momencie, gdy chyba Jaime uciekł z...
To Robb Stark, King in the North!
Właśnie, uwaga, bo to będą spoilery, także...
The King in the North! Tomorrow we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army and ride as the vanguard!
O, to jakieś owacje, kurde, na stojąco. Posłuchajmy jego przemowy. Chyba dzieje się na początku trzeciego sezonu, o ile dobrze pamiętam.
To Casterly Rock! Aye!
Death to the Lannisters!
Aye!
Iron from ice!
Aye!
Dobra, krzyknijmy swój herb, kurde, raczej swoje powiedzonko w końcu.
Gared,
O, Gareth, mamy pogadankę ze swoim, kurde, nie wiem,
Yes, my lord.
I need you to keep an eye out for Rodrik.
rycerzem, czy tam lordem.
As his father, I could not be more proud of the man he's become.
Czyli co, mamy śledzić Rodrika z tego, co na razie nam mówi. O, to jest jego syn.
On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here.
Yes, my lord.
Czy mamy pilnować Rodrika?
There's also the question of what's to be done with you. It's been on my mind for a while now. Something must be done.
What do you mean?
You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever.
No. Zobaczymy, o co mu chodzi. O, zostaniemy rycerzem albo jakimś takim czymś większym niż giermek.
How shall I reward your loyalty? What can I offer you?
To bring honor to House Forrester, my lord.
No, powiedzmy tak jak...
You have more honor than those who were born to it. There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire.
Bądźmy honorowymi rycerzami, tak? Będziemy chyba swoją historię kreować, przynajmniej chcę być prawym rycerzem, o ile da się w ogóle zrobić tego.
But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Rodrik's side in the vanguard tomorrow. Not as a squire, but as the Equal of any man who serves House Forrester.
No, czy jesteśmy od teraz rycerzem?
It's well deserved, Gared. Your hard work has paid off.
I won't let you down.
Thank you, my lord. I promise. I won't let you down.
Nie zawiedziemy cię, lordzie.
That I don't doubt. But for now, keep this between us. We're celebrating tonight, and I wouldn't want the other squires to feel discouraged.
Yes, my lord.
Okej, czyli mamy zachować tajemnicę o tym, że jesteśmy
Now go, and find Rodrik if you can.
I will, my lord.
żołnierzami teraz, raczej rycerzami, bo już nie jesteśmy giermkami, mamy zachować właśnie ciszę, żeby nie rozgoryczyć na giermków.
Squire, fetch us more wine.
Can you give me a hand? Come on, make it up to you.
Pomóżmy mu, w końcu to jest...
Fine, but you owe me.
Oh, you? I've been a squire longer than you have. I outrank you.
On jeszcze nie wie. Mamy trzymać język za zębami. On nie wiem, co teraz nam lord powie. Nie wiem, czy mamy jeszcze przez tą noc udawać, że jesteśmy giermkami, czy też nie. Bynajmniej pomożemy mu.
Fetch more wine, scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norren while you serve the Lord. Let him fetch his own wine for once. He's a drunk, liar, and an arrogant prick.
It could be worse.
You'd better watch your tongue, Bowen. It could be much worse.
What the fuck do you know about it? Nothing is worse than Norren.
No i coś czuję, że zaraz coś się stanie, kurczę.
See, that's where you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shoveling slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming.
No coś czuję, że on będzie złym, kurde.
But not by much.
Who doesn't love bacon?
Obróćmy trochę historię w żart.
Ah, pig farmers. All I'm saying is, at this rate, we'll never be more than this, which is nothing.
Dobra, mam nadzieję, że go nie uraziłem. Bo nie chcę chyba z nim być jako na wojennej ścieżce, że tak powiem.
The lowest of the low. For all I know, we could be squires for life. Hauling wine around a fucking wedding.
I'm sick of listening to your whine. With that attitude, you'll never be more than this.
Okej, już dajmy spokój.
Easy for you to say. Maybe if my uncle were Castellan, I'd feel different.
Who my uncle is has nothing to do with it. How much further?
Jak daleko?
It's right over there.
A co to za jakiś zamek jest? Ciekawy jestem. The Twins, aha! Czy to się dzieje pod koniec trzeciego sezonu? Uuu, to tu będzie się działo. Właśnie, jeśli nie oglądaliście Gry o Tronach, chcecie oglądać, to
Take your time. You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood.
oczywiście dajmy spokój. To oczywiście wyłączcie to, bo tu się będą spoilery. Jeśli jesteście pod koniec, znaczy już obejrzeliście sezon trzeci, to możecie to spokojnie oglądać, bo to się dzieje w tym miejscu.
Nice night for a wedding.
On coś widzi, że coś jest nie tak.
Not that he finds a willing husband for one of his daughters.
Bo jak wiecie, co się stało pod koniec trzeciego sezonu, to zaraz się stanie, także fajnie byłoby spierdalać w tym momencie.
Don't expect me to carry it for you, Sir Gared. What? What's wrong?
O, tu sobie zaślubiny. Kogo to były zaślubiny? Oj, słychać muzykę.
What's gotten into you? You're acting rather odd.
We need to get back. Now.
They're fine, they can wait.
No, you don't understand. We need to go.
And take the fucking flagon already.
O kurde, chyba nasz kochany Giermek zostanie zaraz zadźgany.
What's wrong with him? Something the matter?
Bowen, we have to go.
We have to go!
You go if you're in such a rush.
Cholera.
We have to warn the others.
Jebać Giermka.
Good luck.
Dobra, nie spodziewaliśmy się tego. Musimy ratować naszego króla. You choose to leave Browen. Cholera, chyba nie powinien tak robić. To był ale mówiliśmy mu, gdyby posłuchał, to by moglibyśmy go uratować. O, trzeba było uniknąć, Jezu, fuksem uniknąłem. Okej, spieprzać, jakiś miecz weź, kolego. Uciekaj. Jezu, tak są niewidoczne te strzałki, że ja nie wiem, co robić. Teraz pewnie w dół będziemy musieli przebiec. No zobaczmy, jak Rodrik walczy. Jego mieliśmy chronić, albo mieć na niego oko po prostu. O kurde, to ten ziomek. Co robić, co robić, co robić? Gro, podpowiedz. Gro, podpowiedz. Tarcza, tarcza szmato. <laughs> Click and hold to drag. Jest, przyjebałem mu tarczą, pięknie. Rodrik, to był Rodrik czy nasz lord? Nie, to był nikt, to był chyba Noren. Spierdzielaj!
Ready, boys!
Kurde, mogłem uratować Browniego.
Whoa!
I tak już jest za późno.
Shoot that one!
Zasłoń się tarczą! Dobrze, bełty nic nam nie zrobią. Co mam zrobić? Co mam robić? O, kop go, kop go. O, proszę bardzo, parowanie tarczą. Góra. Dobra. Bokobrot nas uratował. Uratowaliśmy tyle, ile mogliśmy, znaczy mam nadzieję. Kurde, szkoda mi tego Browniego. No kurde, może mogłem mu pomóc. Ale ostrzegałem go. Miał ostrzeżenie, mógł spieprzać. By zrozumiał. Crawl forward for safety. Dobra, dalej, bo nas ten wóz zaraz przygniecie. Jak on się swajczy, to ja nie ręczę za to, że będziemy tu dalej bezpieczni. O fuck, wiedziałem. Ku! Siś! Weź tarczę. E! Dobra. Wyczołgaliśmy się spod wozu, wiedziałem, że tak się coś stanie podobnego. Dobra, bierz miecz! Garecie, Gareth, bo masz już zapomniane, jak się masz na imię. Dół! Nie wiem, czy mam w... Ku! O Boże, nie udusisz nas, ty skurczybyku, dalej! O dobra, koniuchy nas uratowały. Ale coś trzeba będzie teraz zrobić. Strzałka. Ale fajnie to wygląda. Wywijamy się. I pod koniki. Kopnij go. I pięknie mózg zlasowany, kurde. Brutalność komiksowa. Ach, taka piękna. No nie odwraca jego uwagi. Uuu, przebita pięta.
Dobra, Rodrik jeszcze żyje. Nie żyje? Koń taki ciężki? Nie wierzę. No w sumie chociaż no, konie raczej lekkie nie są. A to chyba ten, co się śmiał, kurde. Król dostał? Nie. Tak, nie wiem.
Gared, did you find Rodrik?
He's dead.
Speak up, Gared.
I tried to save him, but there was nothing I could do.
Kurde, obiecaliśmy mu honor, ale powiedzieliśmy tyle, co zrobiliśmy. No, staraliśmy się, no.
Where's my squire? You didn't leave him, did you? What happened to him?
I had to leave him. I had no other choice.
Cholera. On teraz będzie zły na nas chyba.
Find a weapon, quickly!
Find the weapon. Ale bądźmy szczerzy, to co zrobiliśmy, nie możemy uciekać przed tym, co zrobiliśmy. Musimy, kurde, brać tak na te nasze... Raczej to, co zrobiliśmy, musi nas odbić jakieś w końcu piętno, tak? No i... Wiem, że powiedziałem nie to, co w ogóle chciałem powiedzieć, ale mniejsza z tym. Oj! Dostał. Nie wiem, czy widzieliście tą ścinkę, ale lekko mi się wszystko ścięło.
You fucking traitor!
Walder Frey.
Go, my lord, while there's still time.
A no wiadomo, o co chodzi. Lordzie. Lordzie Farquaad. <laughs> Myślałem, że mi zajebie tym mieczem. Ale czemu? A, on postanowił śmierć. Lordzie, wstawaj!
Seven hells.
We have to keep moving, my lord.
I'd never make it. They'll hunt us down like dogs.
Kurde, zostawimy go na pastwę losu? Don't run, fight. A nie, to oni chyba do siebie to mówili. Cholera, wyciągnij sobie ten bełt? Może ci jakoś pomogę, kolego, panie lordzie.
Guard this with your life. Return it to Ironrath, where it belongs.
No.
There's no time to waste.
Dobra, wierzmy, on wie, że zginie.
Be damned if I let it fall into the hands of those traitors.
To jest miecz z waleriańskiej stali.
You have to go.
Outstayed your welcome to the fucking torch.
There's still time, my lord. We can both get...
You must go.
My lord,
By the gods, you will obey me.
Chyba nie mamy wyboru, musimy go zostawić.
Tell your uncle. <sighs> Tell him the North Grove must never be lost. Tell no one but him. Do you understand? You must swear.
Tak jest.
Tell only your Uncle Duncan.
I swear that I will, my lord.
Hey, it's those Forresters!
Now go. On your honor, you must do this for your house. Go!
Kill those fucking Forresters!
Dobra, musimy zostawić naszego lorda. Kurde, tym bardziej, że nie umiemy walczyć. No, uciekaj! On ryzykuje swoje życie, żebyś zdążył uciec.
With love from Walder Frey.
I oni zauważą, spieprzaj, dziadu. Ach, no nic. Na szczęście nas nie zauważyli. Okej, i myślę, że to by było tyle w pierwszym odcinku. Jeśli spodobało, zapraszam was na drugi odcinek. Trzymajcie się, strzałeczka.